Cześć, Artur Wiśniewski, Stockbroker.pl. Bardzo często poświęcamy wiele uwagi temu, czy wybrać na dany indeks ETF A czy B, czy kupić go w Londynie, czy we Frankfurcie, czy kupić brokera polskiego, czy zagranicznego, X czy Y. I to wszystko ma znaczenie, natomiast bardzo często dużo więcej do ugrania mamy w innych obszarach. I właśnie w tym materiale chciałbym Wam powiedzieć o 4 częstych błędach inwestorów. Inspiracją do tego materiału był dla mnie wykład Michała Wojciechowskiego z Biura Maklerskiego mBanku, który go wygłosił podczas konferencji Pasywna Rewolucja o tym, jak inwestują, w jakim stylu inwestują klienci Biura Maklerskiego mBanku. I w tym materiale chciałbym Wam podzielić się danymi, z którymi Michał się podzielił w czasie tego wykładu. Pierwsza rzecz. Nadajemy inwestowaniu niski priorytet. Michał przytoczył jedno z badań, w którym ludzie byli zapytani, czy zna pan ETF? Tak, zamierzam zainteresować się funduszami ETF, ale nie mam na to czasu. Nadajemy inwestowaniu po prostu niski priorytet. W innym badaniu byli ludzie zapytani o to samo, czy zna pan, pani ETF? Znam, ale nie korzystam. Bardzo często może to wynikać z tego, że postrzegamy ETF jako coś skomplikowanego, ale wydaje mi się, że mimo wszystko często jest tak, że odkładamy to inwestowanie na później, bo dzisiaj muszę zająć się jeszcze tym, tamtym, a inwestowanie jest mniej ważne. 2. Komplikowanie portfela. W materiale Michała, czy też w innym materiale Sebastiana Zadory z Domu Maklerskiego BOŚ, mogliśmy zobaczyć, które ETF-y są najchętniej, najczęściej wybierane przez klientów. I jeżeli chodzi o portfel akcji globalnych, wśród najbardziej popularnych jest ETF na cały świat, jeden ETF, który można pokryć globalne akcje, to jest konkretnie Vanguard FTSE All World Accumulating, jest też drugi iShares All Country World Index i one są bardzo popularne, ale jeszcze bardziej popularne są dwa osobne ETF na rynki rozwinięte i rynki wschodzące. Być może argumentem za tym, żeby iść w tym kierunku, są niższe koszty, a być może chęć tego, żeby te proporcje lepiej dobrać pod siebie, niż są one dobrane w ETF-ie na cały świat. Natomiast to wszystko powoduje, że komplikujemy portfel, a im więcej instrumentów, tym więcej decyzji przed nami i możliwości, gdzie możemy się potknąć. Ten portfel składający się w części akcyjnej z dwóch ETF-ów to jest tylko jeden z przykładów, bo ten portfel można jeszcze bardziej komplikować. Tutaj przykład jednego z influencerów internetowych, który pokazywał jako taki portfel pasywny na całe życie dla masowego odbiorcy, dla typowego inwestora. Portfel, który składał się z aż 4 ETF-ów. I oczywiście z jednej strony warto dopasowywać portfel do siebie. Ja nie chcę twierdzić, że część akcyjna musi składać się z jednego ETF-u. Natomiast twierdzę, że bardzo często niepotrzebnie Dobieramy zbyt wiele ETF-ów do swojego portfela, komplikujemy go i efekt jest niestety taki, że on niekoniecznie jest dobrze dla nas dobrany, ponieważ potykamy się, o czym powiem za chwilę. 3. Kupowanie historii. To jest wykres, który pokazuje, jak zachowywał się ETF od iShares na rynki wschodzące, jeden z najbardziej popularnych ETF-ów, czy w mBanku, czy w BOŚ-u, czy w innych domach maklerskich, oraz to, jak chętnie inwestorzy go kupują. I jest taka zasada, która jest do zaobserwowania u wszystkich brokerów, że bardzo chętnie inwestujemy w ETF-y w pierwszym kwartale roku kalendarzowego, zwłaszcza na rachunkach IKE i IKZE. I w tym przypadku, na przykładzie tego ETF-u widzimy, że kiedy mieliśmy za sobą falę wzrostów, bardzo chętnie w tym pierwszym kwartale inwestowaliśmy w ten ETF. Natomiast w momencie, i to jest przykład pierwszego kwartału 2023, kiedy akurat był gorszy okres, nie mieliśmy za sobą fali wzrostów, lecz byliśmy raczej po spadkach, no ta chęć, tendencja do kupowania była dużo niższa. I to też pokazuje taką powszechną tendencję, która też w wielu innych badaniach wychodzi, niekoniecznie przy inwestowaniu w ETF-y, że kupujemy historię, podążamy za tymi historycznymi stopami zwrotu. Zakładamy, że skoro ostatnie 3 lata rosło, to teraz kolejne 3 lata znowu będzie rosło. I to jest bardzo częsty błąd i to też widać na tym przykładzie. Kolejny błąd to brak wytrwałości i tu jest moim zdaniem pies pogrzebany. Tutaj jest zakopane złoto. Michał Wojciechowski zrobił badanie klientów mBanku i sprawdził na 10 inwestorów, którzy kupili ETF w roku 2020. W roku 2021 w pierwszym kwartale kupiło już ETF tylko 5 inwestorów, w 2022 4 inwestorów, a w 2023 już tylko 3 inwestorów. To bardzo dobrze pokazuje, że tracimy wytrwałość wraz z upływem czasu. Obejrzymy jakąś fajną konferencję, jakiś fajny wykład, zapalimy się, kupimy raz ETF, a potem zapominamy o tym, nie dokładamy środków kolejnych do naszego portfela, do naszych inwestycji, a to powoduje, że nasz portfel nie rośnie, więc co z tego, że wybierzemy naprawdę najlepszy, najtańszy ETF, który jest najbardziej efektywny w długim terminie, skoro kupimy go raz, a w kolejnych latach wraz z pojawianiem się nowych oszczędności nie będziemy dokładać nowych środków do portfela i ten portfel rósł nie będzie. Bez tego daleko nie zajedziemy. Nie mówię tego po to, żebyśmy mieli się jakoś katować, ale żebyśmy spojrzeli, gdzie najczęściej czy najpoważniej możemy się w inwestowaniu przewrócić, po to, aby starać się unikać tych sytuacji, unikać tych błędów, które są częste. Mam nadzieję, że było to dla Was przydatne. Dajcie znać, jak Wam się podobało. Wpadajcie na AtlasETF oraz zapisujcie się na newsletter stockbroker.pl. Dzięki wielkie, cześć.